Trzeci obraz pełnia miłości. Z Ewangelii według świętego Jana. Było to przed świętem Paschy. Jezus, widząc, że nadeszła jego godzina przejścia z tego świata do Ojca, umiłowawszy swoich na świecie, do końca ich umiłował. Błogosławiony Michał Piaszczyński, kapłan, poeta, męczennik, kiedy przebywał w czasie II wojny światowej w niemieckim obozie w Sachsenhausen, miał taką sytuację. Zdobył się na taki heroiczny akt. Kiedy nadzorca bloku odebrał Żydom dzienną porcję chleba, ksiądz Michał, sam głodny, podszedł do żydowskiego adwokata o nazwisku Kott i podzielił się z nim swoim chlebem. Ten przyjął ten dar z wielkim wzruszeniem i powiedział takie znamienne słowa. <clears throat> Przepraszam. Wy, katolicy, wierzycie, że w waszych kościołach jest żywy Chrystus. Ja wierzę, że w tym chlebie, który otrzymałem, jest Chrystus, który kazał księdzu podzielić się ze mną. I to wyznanie Żyda ukazuje największy sens miłości. Miłość Chrystusa najpełniej objawiła się w wydarzeniach zbawczych Jego męki, śmierci i zmartwychwstania. I jest to swoista pieczęć Pana Boga tej miłości do człowieka. Czy my zdajemy sobie dzisiaj sprawę, idąc na Eucharystię, że stajemy pod krzyżem na Golgocie, że obejmujemy swoimi rękami krzyż, obejmujemy Pana Jezusa, że przynosimy swój własny mały krzyż i stawiamy obok krzyża Chrystusowego na Golgocie. To jest nasze przyjście na mszę świętą, aby zaczerpnąć z tego źródła miłości i miłosierdzia. Dla wielu ludzi potrzeba całego życia, aby zrozumieć tą pełnię miłości, a dla innych całe życie jest zjednoczeniem z Bogiem w tej miłości. Święty Ojciec Pio jest przykładem takiego zjednoczenia. On na swoim obrazku prymicyjnym napisał takie słowa. Jezu, tchnienie mego życia, oto drżący unoszę Cię do góry w misterium miłości. Obym wraz z Tobą był dla świata drogą, prawdą i życiem, a dla Ciebie świętym kapłanem, doskonałą ofiarą. I przez ponad 58 lat codziennie sprawując Eucharystię, stając przy ołtarzu, łączył się duchowo z Chrystusem ukrzyżowanym i zmartwychwstałym. Każda msza święta, którą sprawował ojciec Pio, Wyrażała dla Niego tą pełnię miłości Pana Jezusa do świata. A tak konkretnie dla nas, w czym ta miłość się objawia? To jest miłość w obecności, bo Pan Jezus jest obecny dla nas 24 godziny na dobę. Czeka na nas. My poświęcamy Mu tak naprawdę chwilę z naszego życia, a On chce być ze swoim umiłowanym dzieckiem. Dalej ta miłość Pana Jezusa wyraża się w gotowości do poświęcenia. Ile w Eucharystii jest poświęcenia? Pan Jezus w czasie każdej mszy świętej oddaje za nas swoje życie. Dalej miłość to umiejętność obdarowywania. Pan Jezus daje nam siebie samego w Komunii Świętej, daje nam swoje ciało, swoją krew, abyśmy przyjmując Go nie ustali w drodze. I wreszcie miłość, która jest wiernością, bo Pan Jezus sam powiedział te słowa: ja będę z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Święty Jan Bosko dobrze wiedział, że miłość, która ratuje duszę, jest miłością ukrzyżowaną. My znamy to powiedzenie świętego Jana Bosko: daj mi duszę, resztę zabierz. Ale myślę, że rozumiemy je tak powierzchownie, a w słowach świętego Jana Bosko, które zaraz przytoczę, wyraża się głębia właśnie tego, co on chciał powiedzieć, że miłość, która ratuje duszę, jest miłością ukrzyżowaną. I modlił się tak: Panie, daj nam krzyże takie i ciernie i wszelkiego rodzaju prześladowania, aby zbawić duszę. Jak myślisz, czyja miłość jest piękniejsza? Tego, który kocha, aby otrzymywać, czy tego, który kocha, aby obdarowywać? Który dar miłości jest większy? Ten, co przychodzi łatwo, czy ten, który wymaga wysiłku? Na zakończenie tych rekolekcji wróćmy jeszcze raz do tych słów, które przytoczyłem pierwszego dnia, które wypowiedział sługa Boży arcybiskup Fulton Sheen, że miłość w naszym życiu może być w formie uśpionej, w formie skruszonej albo wierzącej. Warto przez te 3 dni, które będziemy obchodzić Triduum Paschalne, postawić się w tej obecności wobec Pana Jezusa I doświadczyć Jego miłości, aby jeszcze bardziej rozpoznać, w którą stronę idę. Czy idę do tej pełni miłości, jaką jest w moim życiu miłość wierząca, która wyrazi się w pełnej modlitwie i świętości. I tego wszystkim i sobie, i wam, którzy tego wysłuchaliście, życzę. Amen.